Witam serdecznie. Dzisiaj podam Ci trzy przypadki, w których kobiety zachowują się bardzo nieuczciwie wobec facetów, także warto posłuchać ku przestrodze, bo na końcu przygotowałem dla Ciebie coś specjalnego, niespodziankę. Pierwszy przypadek, kiedy kobiety zachowują się nieuczciwie. Wiesz co, to jest sytuacja choćby tego typu, że poznajesz dziewczynę, ona Ci mówi, że będzie brała tabletki antykoncepcyjne i potem nagle dziwnym trafem ona stwierdza, że wy powinniście mieć dziecko, mówi ci: Marcin, Piotrek, ja już mam prawie trzydzieści lat, prawie dwadzieścia pięć lat, powinniśmy pomyśleć o dzidziusiu, o czymś poważnym. Ty oczywiście jej mówisz, że macie na to czas, no i dziwnym trafem dziewczyna zachodzi w ciążę. Tobie mówi, że brała tabletki, że wszystko było ok, cały czas chodziła do lekarza, kontrolowała swój tutaj poziom antykoncepcji, ale jednak zaszła w ciążę. Czy to jest przypadek? Nie do końca. Często właśnie kobiety w taki sposób potrafią łatwo wmanewrować faceta w dziecko, a ten w ogóle nie wie, co jest grane. Kiedyś pamiętam, jeden mój kolega mi opowiadał, jak poznał dziewczynę i oczywiście ona na początku go zachęcała, żeby uprawiali seks bez zabezpieczenia. No i zgadnijcie, w jakim wieku była ta pani. Dochodziła do granic trzydziestu lat, po której podobno kobiety mają większe problemy z urodzeniem zdrowego dziecka, więc sam sobie dopowiedz wnioski, dlaczego kobiety tak robią i co cię może czekać, jeśli nie masz świadomości, że kobieta może być zdolna do czegoś takiego. Tym bardziej, jeśli ciągle mówi o tym, że chciałaby mieć dziecko, że uwielbia maluszki, chciałaby się przytulać do takiego maluszka i tak dalej, no to możesz być pewien, że coś tutaj będzie na rzeczy i ona będzie tobą tak manewrować, dyrygować, że w rzeczywistości ty to dziecko możesz jej zrobić. I to tak szybko, że nawet nie będziesz wiedział kiedy, bo oczywiście pani tak rozegra całą sytuację, żeby to wszystko wyglądało na przypadkowe. I kolejna sytuacja, w której kobiety okazują się bardzo nieuczciwe w stosunku do facetów. To są oczywiście kwestie związane z jej byłym facetem. Często kobieta ci powie: Marek, Piotrek, ja jestem samotna, ja już jestem sama, nie mam mężczyzny. Ale czego ci nie powie większość kobiet, to jest kwestia tego typu, że ona z kimś tam się spotyka. W tle, z jakimś kolegą, tak? Być może i były facet do niej przyjeżdża, dalej konsumują wieczorem wino, chodzą spać. A ona ci mówi, że jest samotna, bo w rozumieniu kobiety ona ma seks, ale nie ma związku. Dla kobiety sam seks, a związek to jest zupełnie co innego. Więc oczywiście mówi ci prawdę w jej rozumieniu, natomiast w rozumieniu twoim jako faceta musisz wiedzieć, że to jest po prostu dla ciebie bardzo niebezpieczne i kobieta nie mówi ci całej prawdy, a wręcz może z tym facetem tutaj no, uprawiać seks, spotykać się na całonocne przygody czy sytuacje łóżkowe, a ty sobie wyobrażasz, że ona jest sama, faktycznie szuka faceta. Tak, to może być prawda według jej sposobu myślenia, że ona szuka faceta na dłużej, natomiast no, spotyka się z byłym facetem tylko po to, żeby zaspokoić swoje potrzeby. W jej rozumieniu to już nie jest jej facet, ale oczywiście tobie mówi to w taki sposób, że zamydla ci oczy i ty właściwie inaczej interpretujesz rzeczywistość, wydaje ci się, że ona jest samotna, że ma takie podejście do relacji jak ty, że jak sobie poznasz dziewczynę jedną, no to już nie będziesz kombinował, będziesz się jej trzymał, będziesz z nią wspólnie spędzał większość czasu. No niestety część kobiet ma zupełnie inne podejście i zamiast powiedzieć facetowi całą prawdę o swoim życiu intymnym bądź spotkaniach z innymi facetami, mężczyznami, no to oczywiście one mówią, że są same, ale gdzieś tam w tle jest kolega, znajomy jakiś, który przyjeżdża, przyjaciel. Kiedyś nawet pamiętam, jeden mój kursant miał taką sytuację, gdzie kobieta mu mówiła, że do mnie przyjeżdża taki kolega, ale wiesz, to jest gej, tam nie masz co się przejmować. No i <laughs> potem wyszły takie akcje, że się okazało, że ten gej zrobił jej dziecko. Także wiesz, ja cię nie chcę po prostu stresować, tylko jak dziewczyna używa słów, to tylko kolega, on jest tylko moim kolegą, no to w jej rozumieniu ona może z nim sypiać i nie będzie tego faceta traktować jak mężczyzny do związku, z którym jest. I według myślenia, podejścia kobiet jest to całkowicie normalne, ale myślę, że to jest nieuczciwe, bo wiele kobiet nie powie ci całej prawdy. Ja ci mówię, dlatego warto subskrybować ten kanał i zostawić mi łapeczkę do góry. No i pokazać kolegom. Kiedy kobiety ci nie mówią prawdy jeszcze? Kiedy okazują się nieuczciwe? Bardzo często, jeśli chodzi o kwestie łóżkowe. Dużo kobiet ci powie, że ona taka nie jest, będzie udawać świętą, będzie oczywiście ci mówić, że nie miała wielu facetów, a w rzeczywistości prawda może być zupełnie inna, tak? Musisz wiedzieć, że kobiety zostały stworzone jako stworzenia, które mają zapewnić przetrwanie gatunku ludzkiego. Więc one muszą być otwarte na łóżkowe sytuacje z facetami, żeby wybrać tego najlepszego samca, najlepszego faceta, z którym pójdą do łóżka. W innym wypadku oczywiście, no przecież nie byłoby nas na świecie i gatunek ludzki by nie przetrwał, więc ona musi od dorosłości sprawdzać, który mężczyzna będzie dla niej najlepszy, Który facet najlepiej będzie realizował jej potrzeby w łóżku, który ma największe powodzenie u kobiet. I na tej podstawie pani sobie wybiera, decyduje się na faceta, z którym jest przez dłuższy okres czasu. Także też warto na to wziąć poprawkę, że kobieta ci często nie powie o wielu podrywach, których doświadczała, o wielu sytuacjach łóżkowych, tak? A jak już jesteś z nią w związku i ten związek się rozwija, no to ona bardzo często będzie zatajać całą prawdę, żeby cię zatrzymać, żebyś nie odszedł, nawet jak sobie tam ostro szalała, imprezowała, więc na tej podstawie też można wyciągnąć odpowiednie wnioski, bo y, oczywiście, jeśli kobieta miała bardzo wielu facetów, też może być skłonna do zdrady. Wczoraj mi kolega napisał tutaj na live'ie, że jak kobieta miała y, faceta, y, dużo facetów, to każdy kolejny facet zwiększa o sześć procent szansę na to, żeby ona zdradziła. Wiesz co, nie wiem, ile w tym prawdy jest, ale na pewno jak ona miała dużo doświadczenia, to oczywiście wie, że może być lepiej niż z tobą, porównuje sobie ciebie do tych innych facetów i jest duża szansa na to, że czegoś jej brakuje. W końcu apetyt rośnie w miarę jedzenia, także nie dawaj się zwodzić, że ona tam miała jednego faceta, bo mogła mieć jednego faceta w związku, a mogła mieć samych kolegów, z którymi sypiała. I oczywiście w jej rozumieniu to nie byli mężczyźni, z którymi ona była, tylko to byli koledzy. I ty się na to wszystko nabierasz, a potem się dziwisz, że ona ma do kogo uciec, do kogo pojechać, że spotyka się z jakimś tam kolegą, gdzie niby była sama. Weź to pod uwagę, bo to są naprawdę istotne fakty, które powinieneś znać na temat kobiet. Tylko do tego czwartku, do północy, pakiet piętnastu najnowszych kursów, siedemdziesiąt cztery procent taniej, polecam pobrać. Genialna wiedza. Jak wpływać na kobiety za pomocą emocji, jak usłyszeć kocham cię od kobiety, jak prowadzić kobiety seksualnie za pomocą męskiej ramy i nie tylko. Warto sobie pobrać te wszystkie materiały. Tylko do czwartku siedemdziesiąt cztery procent taniej. Pod spodem masz linka. Wejdź, pobierz, skorzystaj, bo w czwartek podnoszę cenę, a jest to ostatnia taka promocja na te wszystkie kursy. Ponad sto dwadzieścia godzin wiedzy, która zmieni Twoje życie, która sprawi, że będziesz d-, dokładnie wiedział, co robić z kobietami, krok po kroku, w każdej sytuacji. Warto to pobrać, bo w czwartek o północy podnoszę cenę. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź, skorzystaj, bo to działa.